Jesień w ogrodzie, część druga. Mamy już październik. Tutaj mam pora na zupę, którego właśnie wyrwałam. Jak widać, zżerają go robaki, ale w środku jest zdrowy i musiałam się pozbyć. To są tak naprawdę dynie, które nie zdążyły wyrosnąć, ale już zmarzły, więc musiałam dzisiaj zlikwidować dynie. Okej, idę wyrzucić kompost. I tutaj jak widać moje owoce, owoce likwidacji dyni. Tutaj zlikwidowałam dynię, a tutaj na zewnątrz obrabiam kapustę i tu mamy liście. Jak widać ślimaki dzielnie żrą mi tą kapustę, ale środek na szczęście zostaje w miarę zdrowy. Choć niewiele co już rośnie, jest pięknie. To jest mój piękny klon, który się tak pięknie przebarwia. Więc jak myślicie o jakimś żywopłocie, to to się sprawdza. Tu zlikwidowana grządka po cukinii. Myślałam, że jeszcze odbije, ale niestety ostatnia cukinia mi przemarzła. A tu kopczyk po dyni. Jeszcze coś z nim zrobię, z grubsza wyrwane pędy. A tu moje kapusty, które nadal dają radę. Ale jak widać, tutaj ślimaki wchodzą, więc trzeba je tam dobrze obciachać. No ale niczym nie były psikane ani nic. Taki urok. Ta coś tu się psuje. No jeszcze coś z tych kapust będzie. Tu mamy pora, który się trzyma, też go coś tam trochę zżera. Ale generalnie jest ok. A tutaj były ogórki, cebula, marchewki. I teraz jest przekopane i jest poplon. Poplonem jest gorczyca, która wzbogaci naszą ziemię. Ok, tutaj też mój poplon, tam jeszcze w poliwęglanie resztka pomidorków się trzyma. Tutaj też gorczyca jako poplon. A tu jeszcze papryki cały czas dojrzewają. Tutaj przesadziliśmy rukolę z pola, nie wiem na ile to widać. O, tu jest jeszcze jedna. I jakoś tam się przyjmuje. Tu jeszcze mamy trochę zielonych pomidorów. Nie wiem, czy zdążą dojrzeć. O, te pomidory chyba w miarę dały radę. Czerwony pomidor, ale tu już coś tam go bierze. O, i tu mamy ostre papryczki. Mam nadzieję, że widać. Ostre papryczki są całkiem fajne. Też jeszcze dają radę, więc papryka daje radę. Tutaj też papryka jeszcze dojrzewa. Chociaż jakieś nornice zaczęły papryki podżerać. Tu jeszcze pomidor zrozpaczony chce kwitnąć, a chyba nic z niego nie będzie. Tutaj widzicie, ten już jest z chorobą. Więc taka już naprawdę końcóweczka pomidorów. A tutaj na moje pole po sałacie rzuciłam trochę sałaty i Rzeżuchę. I tu widzę, o, tu widzicie? Tu wschodzi rzeżucha. Nie wiem, czy mi nie przemarznie, mam nadzieję, że nie. Przy okazji rośnie też pewnie pełno chwastów, ale na razie nie pielę, nie ruszam. Zobaczymy, co z tego będzie zielskiem nadającym się do jedzenia. No tylko wyrwam, jak widać, że jest trawa. No i jeszcze buraki czekają na swoją kolej. Tak liczę, że jeszcze może podrosną, ale będzie trzeba je wyrwać pewnie za moment. I nadal ostatnie maliny. Akurat się przydadzą na przeziębienie. A! Pozdrawiam serdecznie. Napiszcie, czy u was coś jeszcze rośnie. Widzimy się wkrótce.